Dobry wieczór. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk wydał dekret, w którym ustala termin wyborów parlamentarnych, które wkrótce odbędą się w Wielkim Księstwie Królików, ustalając także początek kampanii wyborczej. Dzień dobry, drodzy obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików. Nadszedł czas wielkiego święta demokracji króliczego państwa, a więc wyborów parlamentarnych. Oficjalnie zapowiadam, że wydałem dekret, który informuje wszystkie partie znajdujące się w Senacie i poza nim o ostatecznym terminie wyborów. Teraz poinformuję Państwa, drogich obywateli i obywatelek, kiedy one nastąpią. Wybory parlamentarne będą miały miejsce za tydzień w niedzielę 23 lutego. Informuję także organizacje polityczne Wielkiego Księstwa Królików, jakże obywateli i obywatelki Państwa Króliczego także, że do soboty 22 lutego od dnia dzisiejszego trwa kampania wyborcza. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk powiedział o wielkim święcie demokracji. Jest to absolutna prawda. Wybory parlamentarne i lokalne, które regularnie odbywają się w Wielkim Księstwie Królików, są takim świętem. Dobry wieczór. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk cały czas dba o rozwój demokracji w Wielkim Księstwie Królików. Musimy pamiętać, że Wielkie Księstwo jest ostatnim bastionem na świecie obrony demokracji. Także demokracja w Wielkim Księstwie i Senat Wielkiego Księstwa ma wielką i wielowiekową tradycję, a szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk jako postać, która zawsze trzyma się tradycji króliczych, nie będzie im przeczyła i negowała. Dlatego wszystkie organizacje polityczne, które nie są komunistyczne, bazyniarystyczne i terrorystyczne, mogą należeć do Senatu Wielkiego Księstwa Królików, a drodzy obywatele i obywatelki mogą na nie bez problemu zagłosować, ponieważ szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk gwarantuje zupełną wolność polityczną w Wielkim Księstwie. Kniaziowska Komisja Wyborcza przygotowała najnowszy sondaż wyborczy do Parlamentu Wielkiego Księstwa Królików. Na początku, aby jeszcze lepiej uwydatnić tą statystykę, którą zaraz pokażemy, pokazujemy wyniki ostatnich wyborów parlamentarnych, które odbyły się 22 listopada 2024 roku. A teraz sondaż wyborczy Kniaziowskiej Komisji Wyborczej z dnia dzisiejszego, 16 lutego 2025 roku. Na pierwszym miejscu dalej obecna partia rządząca Fryżokrzyżowcy 30,5%. Na drugim miejscu Unitat Uszacki, a nie jak wcześniej PSWK 24,8%. Na trzecim miejscu PSWK, który zanotował duży spadek 19,9%. Czwarte miejsce Unia Rolnicza 6,5%.
Później wielki skok Rady Sumologicznej 6,1%, następnie wielki upadek Stronnictwa Wiejskiego 5,7%, a później partie z małymi zmianami. Rudolfińska Partia Królików 3,3%, BB plus 0,8%. Mianowanie na marszałka Wielkiego Księstwa Królików i Armii Kniaziowskiej szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka dalej utrzymuje wielki entuzjazm i radość wśród ogółu społeczeństwa króliczego. W dniu dzisiejszym we Friedrichsburgu na manifestację poparcia dla szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka wyszło 8 tysięcy mieszkańców miasta i okolic, którzy zebrali się, aby pogratulować szanownemu Wielkiemu Księciu jeszcze raz za zostanie marszałkiem Armii Kniaziowskiej, a także podziękowanie szanownemu Wielkiemu Księciu Marszałkowi Fryderykowi za wszystko, co czyni dla całego Wielkiego Księstwa, a w szczególności dla regionu friedrichburskiego i dla samego Friedrichsburga. Intensyfikują się prace nad wielkimi inwestycjami kapitalistycznymi na terenie miasta stołecznego Kajzerogradu. W ciągu zaledwie ostatnich 24 godzin na terenie drugiej wielkiej kapitalistycznej inwestycji Kajzerogradu, drugiej wielkiej parceli budynków, która powstaje w tym mieście dla robotników, ale także dla klasy średniej, powstały cztery nowe zabudowania, w tym między innymi bar. To wielka inwestycja, która przyczynia się do wielkiego rozwoju nie tylko miasta stołecznego Kajzerogradu i księstwa kajzerogradzkiego, ale także całego Wielkiego Księstwa Królików, bo w śladem za miastem stołecznym Kajzerogradem idą inne duże miasta Wielkiego Księstwa Królików, ale już teraz nie tylko, bo nawet wsie w mniejszej skali, ale jednak budują swoje wielkie inwestycje, które nawet dwukrotnie powiększają populację wsi, zamieniając je w małe miasteczka. To wielki sukces bohaterskich reform szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka. Zapraszamy na pogodę na najbliższe 3 dni. Opadów będzie zero i śniegu, i deszczu. Następnie godziny słoneczne, dwie w poniedziałek, po trzy we wtorek i środę. Wiatry w okolicach 15 km na godzinę w poniedziałek i we wtorek, około 10 km na godzinę w środę. Następnie zachmurzenie nie będzie dość spore, w szczególności we wtorek i środę. Takie można uznać, że średnie. Następnie temperatury w nocy od minus 5 do minus 7 stopni Celsjusza. Temperatury będą w ogóle wzrastać także w dzień, gdzie podniosą się z minus 1 stopnia Celsjusza w poniedziałek do 2 stopni Celsjusza w środę maksymalnie.
Dzień dobry, zapraszam na program U konkurencji, gdzie przeglądamy ramówki koreańskiej telewizji centralnej KCTV. Tłumaczymy przez tłumacz Google, mogą wystąpić pewne problemy w tłumaczeniu. Zaczynamy. 9:16. Funkcja specjalna. Róg miłości. 9:40. Wprowadzenie edytuj. Miłość rodzicielska, która jest zakorzeniona w domu wychowawcy. 10:05. Funkcja specjalna. Proszę o rozumienie trzech historii Kosiskiego. 10:47. Zwierzęta z całego świata. Zwierzęta żyjące na terenach górskich. 11:01. Pytania i odpowiedzi. Problemy wynikające z akwakultury morskiej. Metoda uprawy wykorzystującej urządzenia uprawy sztucznej. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.